No, jestem Jacek. Od dwudziestu pięciu lat jesteśmy małżeństwem. Żona jest osobą niewidomą od urodzenia i ponad trzydzieści lat choruje na S M. Na szczęście postać stosunkowo łagodna, dlatego praktycznie dopiero od dziesięciu lat żona jest unieruchomiona. Od kilku lat jestem po prostu, spełniam obowiązki opiekuna osoby niepełnosprawnej, gdyż żona po prostu nie jest już w stanie samodzielnie funkcjonować. I, i przy czym nie chodzi tutaj o niewidomość, lecz właśnie S M, który uniemożliwia funkcjonowanie nawet w sprawach, w sprawach życia codziennego, nawet najprostszych. Do momentu, do pewnego momentu, póki można jeszcze było, powiedzmy, póki to S M było lżejsze, przed jeszcze rzutami wcześniejszymi, S M ma to do siebie, że ma postać, znaczy u żony ma postać tak zwaną rzutową, czyli następują okresowe pogorszenia, bardzo znaczne, nie do przewidzenia, po których zazwyczaj po leczeniu szpitalnym następuje częściowa poprawa, z tym, że nigdy nie wraca to do tego, co było wcześniej. Tak jak mówię, na, na, na szczęście tutaj odbywa się to powoli. Inaczej no, trudno byłoby powiedzieć, yy, co by mogło być. Do momentu, kiedy póki jeszcze żona mogła jakoś na, tak sam, w miarę samodzielnie funkcjonować na co dzień, czyli przemie- chociaż przemieszczać się po mieszkaniu, pracowałem. W momencie, kiedy już jest no, unieruchomiona całkowicie, yy, praktycznie jedyna praca, która mi pozostała, to była praca w domu. Yy, w pewnym momencie jednak ta praca w domu, próbowałem różnych rzeczy robienia, zleceń, pisania artykułów, prowadzenia sklepu internetowego. <clears throat> W pewnym momencie niestety jednak, yy, tak jak powiedzmy sobie tak zwany własny interes, czyli powiedzmy taki sklep internetowy wymaga no, dość jednak dużego zaangażowania, może łatwiej niż na etacie, prawda, nie trzeba się oddalać specjalnie od domu, tym niemniej z powodu obowiązków, głównie właśnie tych yy, opiekuńczych, yy, na, jeszcze powiedzmy sobie tak na marginesie, mamy czwórkę dzieci, się dorobiliśmy, z czego no dwójka już jest yy, powiedzmy sobie na progu dorosłości. Yy, dwójka jeszcze no też wymaga yy, zajęcia się, nawet i z powodów formalnych czysto, prawda. Yy, w pewnym momencie już po prostu nie za bardzo mogłem pogodzić pracę zarobkową, która no, zbyt dużych dochodów nigdy nie przynosiła, ale jakoś tam wystarczało, yy, właśnie z, z tąż opieką. W związku z czym yy, niecały rok temu Opieka społeczna, z którą współpracujemy już od dłuższego czasu, zważywszy właśnie na nasze warunki, yy, zaproponowała, żebym po prostu jednak zrezygnował z pracy, która już yy, dochodów specjalnych nie przynosiła i yy, po prostu przejść na ten zasiłek dla osób niepełnosprawnych. Yy, wszystko pięknie, ładnie, tylko że, znaczy tak, żona ma jeszcze rentę i to no, powiedzmy sobie nie z tych yy, zupełnie najniższych, ale też nie jest to zbyt wysoka. Wszystko jest pięknie, ładnie, tylko że yy, oprócz tego, że powiedzmy sobie mieć co do garnka włożyć, na co jeszcze ten zasiłek powiedzmy sobie starcza, plus renta, niestety musimy jeszcze spełniać inne obowiązki. Yy, względem powiedzmy sobie na przykład wynajmującego mieszkanie, czyli yy, gminy. Musimy za to płacić, musimy opłacać energię elektryczną, no nie ma siły, bez tego nie można żyć. Konieczna jest telekomunikacja, niestety bez telefonu, bez internetu też funkcjonować nie za bardzo w naszych warunkach da radę. No oczywiście można byłoby, bo przecież są ludzie, którzy funkcjonują w ogóle bez dachu nad głową, bez... No ale to chyba nie o to chodzi. Jakoś sobie dajemy radę z tym, że no rzeczywiście jest coraz trudniej, coraz, coraz gorzej, gdyż po prostu yy, oprócz tych zwykłych kosztów, które przeciętny obywatel też ponosi, <laughs> prawda, dodatkowo dochodzą te rzeczy, które są związane z niepełnosprawnością. Przede wszystkim lekarstwa, środki higieniczne, yy, jaka, załatwienie jakiejkolwiek sprawy poza domem yy, wymaga, to są też dodatkowe koszty, bo po prostu to trzeba podjechać, trzeba przewieźć, zazwyczaj niestety, no chociażby nawet taksówka zwykła, bo o specjalistycznym transporcie niepełnosprawnych to raczej z tego nie korzystamy, bo to jest za drogie. To wszystko pochłania dodatkowe pieniądze. Owszem, <coughs> mamy trochę pomocy, tyle na ile może nam opieka społeczna pomóc, pomaga. Tu trzeba to powiedzieć, że, że, że rzeczywiście są tam ludzie, przynajmniej ci, z którymi się stykamy, naprawdę tacy zaangażowani, no ale też niewiele oni mogą. Po prostu no, mają ograniczone pole manewru, ograniczone i fundusze, i yy, możliwości formalne. Coś z tym, że bez tej pomocy to już by się rzeczywiście byśmy już zupełnie padli jak pies Pluto, jak to mawiał swego czasu mój kolega świętej pamięci. Yy, także tutaj no, na, na, to jest to, co, to, co krótko można powiedzieć. Yy,